Dzień dobry, tu naukowiec Kamil. Dzisiaj idziemy testować na naszych testerach. Zobaczymy, gdzie są nasi tutaj ludzie i pójdziemy tutaj, bo zatrudniłem dwie osoby, tutaj są. Proszę otworzyć, dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy to jest ten tester?
Dzień dobry. Mhm. Proszę wchodzić.
Co się mu dzieje?
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Uciekajcie.
Uciekać! Wypuścić mnie! Nie, ej, nie wyjdę!
Otwieraj, otwieraj. No kurde, no nie mogę wyjść. No nie.
Zamykać! Zamykać, dobra, nie... Co się z nim dzieje?
Co mu się dzieje?
Ja nie mogę. Czemu on się kręci?
Panie doktorze, mamy tutaj plusy, mamy tutaj takie randomowe. Proszę wziąć.
Wirusy randomowe. Wyjdziemy, chodź po nowe szkatułki z wirusami, chodź po te szczykawki, chodź.
Będzie już?
Czekaj, bo.
Dobra, chodź.
Idziemy. Ty tam go pilnuj, słuchaj, gdzie te wirusy?
Tutaj chodź. Chodź za mną.
Okej.
Też tu mamy w kosmosie nasze wirusy.
I...
To są podstawowe.
A jest tu gdzieś jakiś wirus, nie wiem, czekaj, idę przeglądać. Jakiś... Ja nie mogę, jak to wygląda.
To rozgląd.
Jak to w ogóle wygląda. Kurczę. Ej, noob wirus? Co to jest w ogóle? Nie czekajcie, w ogóle jakie to są wirusy? Pokazujemy wam, widzowie. Tutaj jakieś dziwne te wirusy są. Mnie ciekawi, czy będzie ten wirus najgorszy, o którym sądzę. Nie ma. Chyba go nie ma. Ale patrzcie, widzowie, idziemy sobie i bierzemy, tak, mamy jednego wirusa i teraz do drugiej szczykawki. Patrzcie, widzowie, mamy zielony, no i idziemy. Albo czekajcie, co to jest? To mnie coś za... Okej, mamy, bierzemy i idziemy. Zobaczymy, co się mu stanie. Zobaczymy, co się mu w ogóle stało temu gościowi. Tylko nie mogę tym baz znaleźć. Słyszę gdzieś tu, że nasi są, nasi tajni naukowcy. Dobry, co się mu stało?
Dobry.
Dzień dobry, testy.
Dobry, dobry.
Weźcie nic się mu nie dzieje.
Ej, ty. O to bierz, nie to. To, o to. Mhm, to, a nie to.
Weźcie nowe, bo on przeżył, nic mu nie jest, tylko jest w kulce, czyli...
O to, o to. No i nabierasz wirusy, zobacz. No. Nabierasz i wtedy wstrzykujesz.
Okej, weźcie nowego bota dajcie, bo w tym temu nic nie jest.
Proszę. No dobrze, to chodźmy.
Dobra.
Co się stało?
Niszczymy go. Oj! To się... Okej.
Co to było?
Nowy bo... Chodźmy.
<laughs> Dzień dobry. Bo ja wejść nie mogę.
Pomogę.
O.
Masz teleportację. Prawy górny róg. Albo środkowy róg prawy.
Wiem, spoko, spoko. Dzień dobry, ale panie, proszę mnie puścić do tego bota, bo chcę go zrobić typowe testy na tego.
Tak. Chodź. Teraz bierzemy, ja biorę teraz taki jeden z takich, co nigdy nie brałem, BD Toilet.
Toilet? Co to jest? Toilet wirus, okej, biorę kiblowy wirus, będzie toilet.
Bierzemy toilet wirus, chodź.
Ja mam toilet wirus, dobra,
Nie!
Bierzemy.
idziemy.
Ej, mój się pali! A, palę się!
Ej, ty drze się jeden, słychać go aż tu, wydziera się, gdzie on?
Oj, oj, oj!
Oj, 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 oj.
Zginąłem!
Chodź, zostawmy go. Zostawmy go.
Zostawmy go, trudno.
Na kiełbaskę będzie.
Dobra, otwieramy, otwieraj to.
Na grilla.
Dzień dobry, toilet wirus.
Skibidi toilet.
Czekaj! Co z nim jest? Co się z nim dzieje?
Skibidi toilet. To jest skibidi toilet.
Jest tu piosenka?
Skibidi toilet to.
Ja to musiałem wyciszyć, bo...
Idziemy po kolejne.
Piosenka tu jest?
Poczekaj.
Co tu się... Nie, no to już jest serio dziwne. Co to jest?
Co ty robisz z tym?
Puść mnie tu! Co się tu dzieje? Nie.
Musisz o to kliknąć. Odblokuj panel sterowania.
O. Dokładnie, idziemy dalej. O.
Doktorze, musisz wcisnąć odblokuj panel sterowania. Wciśnij to.
Odblokuj panel sterowania.
Ale musisz.
Dobra.
Dokładnie. I co tutaj teraz nowego bocika?
Ale musisz to włączyć.
Oj, go teraz od razu rozwalamy. Nie mogę go palić.
No, włącz to.
Czemu go... Dobra, chodźcie. No nie! Nawet nie weszłem, ale okej, chodźcie, chodźcie doktorzy, wypuszczać mnie.
Mr.
Znowu Mr. Beast! O nie!
No wypuszczaj nas, ty.
Wypuszczać nas, idziemy do naszej szkatuły. Dzień dobry. To panie testerze, proszę drzwi otworzyć.
Ja wolę.
Nie wejdę, nie wejdę, nie wejdę.
Proszę, proszę. No nie niż, bo się wywalimy stąd.
Testy to...
Ja nie zniszczyłem!
Dobra, nabieramy wirusa, bierzemy
Zniszczyłeś go. Pewnie.
Weź.
wirusa. Czemu, jak go nabiera się? A, okej. Proszę, proszę go puścić. Nie, ja nie mogę wejść, otworzyć mi. Nie.
Nie! Nie.
Dobre, co się z nim...
Oj, trochę mały jest.
Jak go pomniejszyło? Okej, czekajcie, wbijamy mu wirusa. Cyk. Nie da rady. Weźcie go
My life be
Ja
eksplodować.
like.
byłem.
Nie! On mnie goni! On mnie bije!
Nie! On bije!
Uciekać, doktorze, uciekać stąd, on jest agresywny!
Nie!
Uciekać stąd! Drzwi otworzyć, szybko! Nie! Dobra, trzeba go załatwić, koniec!
Wyjdzie!
Gdzie to jest?
Dobra, to nim kolejna grupa.
Nowego.
Okej, gdzie to było? Gdzie to było?
Dawaj nowego.
Nowy temat.
Respit nowego, nowy temat, otworzyć.
Nowy temat.
Dzień dobry! Będzie, proszę się czuć bezpiecznie, proszę się czuć bezpiecznie. To będzie dobrze, to będzie dobrze.
Nie! Ej, otwórzcie!
Oj, oj, oj.
Tu będzie dobrze, spokojnie.
Zamykamy go tutaj. No nie!
Spokojnie. Nie?
Oj. Trochę ma...
Ja nie...
O nie!
Ej, coś się dzieje!
Nie, nie Spider-Man! Ej, weźcie go! Zneutralizować go! No!
Nie!
Pa!
Będzie biło, będzie biło!
Co się tu dzieje? Weźcie! Weźcie go, załatwcie! Ja się palę! Uciekam stąd! Nie! Nie, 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 nie! Mam SGP! Halo, słuchać mnie tutaj? O, dzień dobry.
Chodź, doktorze.
Mój się pompuje!
Chodź.
Mam wirus SGP, mogę mu
Ej, bo mój się pompuje!
Doktorze.
wbić go, mogę go wbić. Proszę mnie puścić. O, okej, dzień dobry. Dzień dobry, wbijamy panu wirusa. Proszę się czuć bezpiecznie, uciekać, zamykać go.
Mam broń. Jakbyśmy musieli coś zrobić.
Trzeba go w razie czego...
Ej, bo mój się pompuje!
Słuchać tam cię przez drzwi.
Widzieliśmy kolejny wirus, spójmy.
Kolejny wirus mu wszczepimy, chyba ostatni.
Oj.
Okej, bierzemy. Co się z nim... Co się z nim dzieje?
Ej, mój to jest jakiś pies!
<laughs> Strzelaj go, no strzelaj go!
O nie, o nie.
Trzeba, trudno, uciekaj.
Nie.
Spokojnie, trzeba go załatwić. Spokojnie, są metody, metody są.
Mój to jest jakiś... Ej, bo mój to jest jakiś pies, to...
O.
SpongeBobowo.
Co?
Kurde.
Wchodzimy, nie mogę wejść. Dzień dobry, dzień dobry. Proszę poczekać spokojnie. Ej, nie wyjdę, pomocy!
Dobra,
Pomocy, ja nie wyjdę!
ja wstrzykuję normalnie
Proszę.
Nie wyjdę! Co się z nim dzieje?
Czekaj pan.
Ja mu wstrzykuję jak najwięcej tego.
Bomba, uciekaj, bomba tu jest. Bomba tu jest!
O nie!
Mam otwaram bombin.
Palę się! A, palę się! Nie!
A, co to jest? Nie ma problemu.
Co tam się u was dzieje?
Nie było z nim problemu. Lepiej nie pracujcie, widzowie, w tym laboratorium.